Hejka, dzisiaj mam dla Was tag, będzie to Common White Girl Tag. Jest to jeden z takich moich ulubionych filmików teraz. Ja też go widziałam już na YouTube dość dawno i od dawna planowałam, że go dla Was nagram. Ale wiecie, potem o nim zapomniałam, a teraz stał się on naprawdę bardzo popularny. Masa jest tych filmików i stwierdziłam, że również go nagram, bo strasznie mi się podoba, uwielbiam pytania właśnie z tego tagu. A więc przejdę już może do odpowiadania na pytania, żeby nie przedłużać. Ulubione picie ze Starbucksa. Więc powiem Wam tak, ja Starbucksa uwielbiam i naprawdę jak mam możliwość tam iść, to oczywiście idę. Natomiast szczerze zawsze piję to samo, nie wypróbowałam tam wielu rzeczy. Jedyną rzeczą, jaką tam piję, to jest frappuccino. Frappuccino albo czekoladowe, albo waniliowe. Najbardziej właśnie uwielbiam te smaki. Ile czasu zajmuje Ci przygotowanie się rano? Więc myślę, że około 20 minut, tak ostatnio coś za późno wstaję, tak 20 po i tak na 40 jestem gotowa. Więc 20 minut. Ile selfies robisz dziennie? Więc ciężko odpowiedzieć, bo też nie zawsze robię selfies. Selfies robię tak naprawdę tylko jak mi się chce i jak twierdzę, że dawno żadnej nie robiłam i wypadałoby coś wstawić na tego Instagrama. Ale jeśli już robię, to może nie jest ich tak mega dużo, bo czasami jest tak, że zrobię dwa zdjęcia i już mam gotowe, wstawiam. Ale czasem jest tak, że kompletnie wszystkie dla mnie są takie same i że już takie wstawiałam i wiecie, to naprawdę też zależy, ale jak już robię tak dużo, to to jest ich naprawdę bardzo dużo. Potem mam mega dużo usuwania tych zdjęć z telefonu, no ale tak wiecie, ze 100 zrobię, może nawet czasami więcej, ale tak jak mówię, czasami zdarzy się, że zrobię jedną, dwie i już mi się spodoba. Ile masz followersów i zdjęć na Instagramie? A więc szczerze to nie pamiętam, ale mogę Wam tutaj teraz sprawdzić. A więc jeśli chodzi o followersów, o osoby, które mnie obserwują, to jest to 5622 osoby. Więc bardzo dziękuję każdemu, kto mnie obserwuje na Instagramie. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, że mam Instagrama, to na dole zawsze jest w opisie. A jeśli chodzi o zdjęcia, ile tam mam, to jest to 245 zdjęć. A też dużo zdjęć usuwam. Po jakimś czasie usuwam zazwyczaj te stare zdjęcia, jak znajdę, wiecie, jakieś stare zdjęcie i myślę sobie, jak ja mogłam to w ogóle wstawić. Używasz słów LOL i OMG na głos, więc nie używam na pewno na głos. Czy ubierasz te same ubrania więcej niż jeden raz? To jest chyba oczywiste, że tak. Jeśli chodzi tutaj o to, że na przykład kupię sobie coś, no to wiadomo jest to, że nie wyjdę w tym jeden raz i co? Wyrzucę to, sprzedam, bez sensu. Nie no, oczywiście, że chodzę w ubraniach więcej niż jeden raz, ale też jeśli chodzi o to, czy na przykład, nie wiem, ubiorę coś i następnego dnia ubiorę dokładnie to samo, to nie, tak raczej nie robię. Codziennie staram się ubierać coś innego i dopiero po jakimś tam czasie znowu to ubiorę. Czy jesteś rasistką? Nie jestem rasistką, też nie wiem za bardzo, czemu to pytanie pojawia się właśnie w tym tagu, bo nie za bardzo moim zdaniem pasuje do tego wszystkiego.
Ale jeśli chodzi o odpowiedź, to nie, nie jestem. Ile masz tweetów? Więc szczerze to ja nawet nie wiem, ile mam tweetów, ale też Wam mogę sprawdzić. Więc na dzień dzisiejszy mam 20 828 tweetów, z czego jakaś połowa to jest spam do Justina i do wszystkich innych moich idoli, z prośbą o follow i tak dalej, ale 20 tysięcy ponad tweetów mam. Instagram, Twitter czy Tumblr. Więc kocham wszystko, ale tak, Tumblr, no tam, na Tumblra wchodzę rzadko, więc Tumblr odpada. Pomiędzy Twitterem a Instagramem chyba jednak wygra Instagram, dlatego że na Instagramie siedzę praktycznie cały czas. Cały czas sprawdzam coś, odświeżam, nie wiem, dodaję jakieś zdjęcie, nie wiem, uwielbiam Instagram, uwielbiam czytać wasze komentarze i ogólnie jakoś tak, nie wiem. A na Twitterze też lubię siedzieć, bardzo lubię czytać tweety innych osób, jakoś, nie wiem, lubię czytać coś, nie wiem, że ktoś gdzieś idzie czy coś takiego. Natomiast, no, gdybym miała wybrać, no to niestety, ale no tutaj wygrywa Instagram. Jak spędzasz większość swojego czasu? Więc najwięcej mojego czasu pochłania internet, to jest chyba oczywiste. No też YouTube to jest internet, więc tak naprawdę na YouTubie siedzę bardzo dużo, bo też wiecie, przerabiam filmiki, wstawiam, oglądam. Więc no na pewno internet najwięcej czasu zajmuje, no mój telefon, no ale tutaj też mam internet, no ale nie tylko, piszę z kimś, no to tak najwięcej czasu ogólnie zajmuje mi. Uczę się też, no ale w porównaniu, jeśli chodzi o internet a naukę, no to tutaj niestety internet wygrywa. Kto jest twoim ulubionym youtuberem? Więc na pewno tutaj bym wybrała McBarbie. Ona jest moją ulubioną youtuberką od zawsze. Ona nie jest Polką, więc jeśli chodzi o polskiego youtubera, to nie mam takiego ulubionego, muszę wam powiedzieć. Oglądam bardzo dużo osób, ale nie mam takiego jednego ulubieńca. Natomiast wygrywa na pewno McBarbie, ona jest ze Stanów i jej filmiki są po prostu genialne. Na pewno ją oglądacie, bo chyba każdy ogląda Bethany, McBarbie 07, ale jeśli nie, no to naprawdę wam polecam, bo jedna z takich najlepszych moim zdaniem youtuberek. Jak często malujesz paznokcie? Więc nie za często. Czasem jest tak, że nie mam przez bardzo długi okres czasu pomalowanych w ogóle, bo mi się nie chce po prostu, ale jak już pomaluję, no to potem za kilka dni sobie zmieniam kolor też, ale no nie wiem. Ciężko mi jest określić, bo tak jak mówię, czasem jest tak, że w ogóle ich nie maluję. Czy jesteś zakupoholiczką? Więc ja bym siebie zakupoholiczką nie nazwała, chociaż nie wiem, bo to jest tak, że jak jestem w sklepie, to ja mogę kupić zupełnie wszystko. No, wiadomo jest to, że nie mogę kupić wszystkiego, ale gdybym mogła, bym kupiła. Naprawdę uwielbiam jeździć na zakupy i tak naprawdę jak mi się czasami nudzi, to wtedy jadę na zakupy. Choćbym miała czegoś nie kupić, to ja mogę chodzić po sklepach i tylko te rzeczy oglądać. No ale potem przyjeżdżam do domu i sobie myślę, że tyle rzeczy mogłabym fajnych mieć. No więc nie wiem. Ciężko mi jest określić, czy jestem zakupoholiczką, czy nie. Może w pewnym stopniu trochę jestem. Ile razy oglądałaś film Wredne Dziewczyny? Więc oglądałam go sporo razy, też nie liczę, ale jeśli miałabym policzyć i pierwszą, i drugą część, to myślę, że około 10 razy. Czy posiadasz dużo ubrań? Więc Nie wiem, znaczy może tak, ubrań dużo mam, ale w wielu ubraniach naprawdę nie chodzę. Też co jakiś czas staram się je sprzedawać, bo nie chodzę w tych ubraniach po prostu. I wiecie, mam takie swoje ulubione rzeczy, a mam też takie te starsze, w których tak naprawdę w ogóle teraz nie chodzę. Więc no, ubrań może i mam dużo, ale tak jak mówię, we wszystkich po prostu nie chodzę. Czy robisz zdjęcia jedzenia przed jedzeniem? Tak robię i nie wiem czemu, nie wiem skąd to się wzięło, ale nie wiem, jakoś jak ma się Instagrama, to wiecie, ja cały czas coś widzę, jak ktoś dodaje zdjęcie jedzenia, więc ja też dodaję zdjęcie jedzenia, bo nie wiem, jak coś jest naprawdę bardzo ładnie podane, coś bardzo ładnie wygląda, to aż mi jest szkoda nie zrobić zdjęcia. A więc robię zdjęcia. Czasami też, nie wiem, nie wstawiam na Instagrama, ale wysyłam na przykład na Snapchacie komuś, jak jem, no załóżmy ryż z sosem, to jest, wiecie, podstawa. Zawsze jak jem ryż z sosem, to komuś to wysyłam. Robisz makijaż codziennie. Ja tylko podkład, puder i rzęsy robię i tak naprawdę mogę iść, no jeszcze coś na usta. A więc, ale wstanę rano, no to zazwyczaj coś tam zrobię. No nie zawsze mi się chce, no ale powiedzmy, że taki mój makijaż to ja robię codziennie. To jakie są Twoje oceny w szkole? Ja mam ogólnie czwórki i piątki, większość piątek. Moja średnia na pierwszy semestr to było 4,87. Jak często stylizujesz swoje włosy? Więc ja z moimi włosami, jak widzicie pewnie w filmikach, ja nic nie robię. Jedyne co, to po prostu je czeszę. Też czasami zrobię sobie kucyka, czy jakoś je zepnę inaczej, ale tak jak widzicie, po prostu najczęściej mam włosy rozpuszczone, jest mi tak najwygodniej. Ale też naprawdę mało co z tymi włosami robię, bo jedyne co to po prostu je myję. I czasami, jak są w mega złym stanie, to jeszcze je wyprostuję, żeby, wiecie, były proste i jakoś to wyglądały. Czy zawsze wyglądasz wyjściowo? Nie, nie zawsze, to jest chyba oczywiste. Czasami to po prostu nie mam ochoty wychodzić z domu, jak na siebie patrzę. Ale no wiecie, no tak chyba każdy z nas ma. A więc to już są wszystkie pytania. Ogólnie tag mi się mega podoba, więc na dole wypiszę wszystkie dziewczyny, które taguję do zrobienia właśnie tego tagu. Napiszę Wam też na dole pytania, żebyście mogli sami nagrać ten filmik, bo jeśli Was nie otaguję, to nie oznacza, że nie możecie filmiku nagrać. Jeśli macie taką ochotę, to po prostu nagrajcie filmik, na dole możecie zostawić mi linka, to na pewno sobie obejrzę, tak jak mówię, jest to teraz taki jeden z moich ulubionych tagów na YouTube. A ja nie będę już przedłużać, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę. Też jeśli macie pomysły, nie wiem, na jakieś inne tagi, ostatnio lubię nagrywać tagi, nie wiem, jakoś tak fajnie się je nagrywa. Jeśli chcecie, żebym jakiś nagrała tag, to możecie napisać mi jaki na dole w komentarzu. Więc to by było już chyba na tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!